Dzień dobry, witamy serdecznie na naszym kanale.
Dzień dobry.
Dzisiaj przychodzimy ze zdrapkami. Będzie draping oraz losowanie zwycięzcy naszej próbeczki Paco Rabanne Phantom. Także zapraszamy do oglądania. Najpierw podrapiemy sobie zdrapki. Przygotowałam dwie po 2 euro Pink Cash oraz Paradise Cash po 3 euro, też dwie sztuki. Taki ładny letni draping. Zapraszamy. Zaczniemy może od flaminga różowego, pięknego za 2 euro. Szukamy trzech jednakowych kwot. A mamy 2 euro, 100 euro, 20 tysięcy, 4, stówka, nie, 1000 po raz pierwszy, 1000, nie, stówka po raz drugi i mamy 2 euro, 10 oraz 1000. 2 razy 1000, 2 razy 100, 2 razy 2, no niestety zdrapeczka pierwsza jest pusta. Drugą drapiemy. 6, 20 tysięcy, 2, 100, 6 po raz drugi, 20 tysięcy po raz drugi. 1000, 6, 6, mamy 6 euro, super. Raz, dwa, trzy razy 6 euro mamy wygraną. Jedna przegrana zdrapka, druga wygrana. 1, 1. I teraz mamy tukana. W bonusie mamy znaleźć trzy jednakowe symbole. Mamy tukana po raz drugi i ananas. A tu szukamy trzech jednakowych kwot. Mamy 6, 1000, 15 euro, 3 euro, 15 po raz drugi, 12, stówka, 9 i 15, nie, 9 po raz drugi. Tak jak z flamingiem, pierwsza zdrapka pusta. 1, 1, no czyżby ta druga była wygrana? Sprawdźmy bonusa. Tukan, ananas. I drugi raz ananas. Szkoda. A tu mamy stówkę. 15 euro, 30 tysięcy, 6, 3, 30 tysięcy po raz drugi. Stówka po raz drugi. No fajnie by było wygrać tą stówkę. Może innym razem. I 12. Niestety tukany puste. 6 euro wydane i 0 wygrane. A tu mamy na 4 euro 6 euro zwrotu. Czyli nasz dzisiejszy draping jest na minusie, ale to nic. 6 euro mamy na kolejne zdrapki, na wymianę. A teraz zapraszamy na losowanie zwycięzcy w naszym konkursie. Do wygrania była próbeczka Phantom Paco Rabanne, ale dorzucimy jeszcze damską próbeczkę perfum oraz z Tyrolu pocztówkę. Także zapraszam. Mąż losuje. Pomieszaj.
Zamknę oczy, żeby nie gadali. Jak nie widzą, czy zamknę oczy, czy nie.
<laughs> Zamknij oczy.
Aż tu karteczkę.
<laughs> Daj karteczkę. Już wylosowana została osoba jedna. Wanda Kozakiewicz.
Brawo dla Wandy.
Serdeczne gratulacje.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy również wszystkich, którzy wzięli udział i wszystkich, którzy oglądali nasz dzisiejszy draping. Zapraszam do konkursu już kolejnego we wrześniu.
Na maila niech się odezwie, nie? Do ciebie czytam.
Tak, Wandzia, odezwij się na maila. W opisie zostawiamy kontakt. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć.
Cześć.